W grudniu 2019 roku odbyły się dwie tury rozmów między przedstawicielami Rosji i Białorusi. Ich tematem było omówienie pogłębienia integracji obu państw. Odbyły się one dokładnie w 20. rocznicę powołania Państwa Związkowego Białorusi i Rosji, Konfederacji, którą tworzą te dwie postsowieckie republiki. Dlaczego temat integracji Rosji i Białorusi wraca właśnie teraz i jakie jest prawdziwe tło tej sytuacji? Zapraszam na raport lat 20. Białoruś, podobnie jak Federacja Rosyjska, powstała w wyniku upadku ZSRR w 1991 roku i od samego początku jej uzależnienie od Moskwy było bardzo wysokie. Zmiana szyldu nie przyniosła zmiany zależności białoruskich zakładów, które powstały w czasie industrializacji w Związku Radzieckim. Ich ścisłe powiązanie z rosyjskimi podmiotami utrzymało się również po upadku ZSRR. Można to dostrzec, porównując wzrost gospodarek obu krajów. Przyrost Białorusi jest niemal lustrzanym odbiciem wzrostu PKB Rosji ostatnich 28 lat. Rola petenta, która przypadła Mińskowi w relacjach z Kremlem, nie jest wyłącznie zasługą prezydenta Białorusi Aleksandra Łukaszenki. Po upadku ZSRR kraj nie miał innych opcji niż aby ponownie sprzymierzyć się ze Wschodem. Powstawały alternatywne pomysły, np. konstrukt zgłoszony przez Białoruski Front Narodowy, główną partię opozycyjną, aby zbudować blok bałtycko-czarnomorski. Koncepcyjnie był to układ państw leżących między Morzem Czarnym a Bałtykiem, to jest sojusz Ukrainy, Białorusi i państw bałtyckich. Jednak ta inicjatywa nie mogła wypalić z braku podstaw ekonomicznych i politycznych. Upraszczając, można powiedzieć, projekt upadł dlatego, że układ gazociągów i ropociągów jest horyzontalny, wschód-zachód, a nie wertykalny, północ-południe. Żadna konkretna oferta nie napłynęła wtedy również do Mińska z Warszawy, co współcześni polscy eksperci do spraw międzynarodowych postrzegają jako poważny błąd. Białoruś z geopolitycznego punktu widzenia jest krajem kluczowym zarówno z perspektywy Polski, jak i Rosji. W przypadku konfliktu zbrojnego Białoruś daje znaczącą przewagę strategiczną państwu lub sojuszowi, który może operować z jej terytorium. W przypadku Polski czy NATO jest to bezpośredni dostęp do Bramy Smoleńskiej, czyli przesmyku między Górną Dźwiną a Dolnym Dnieprem, ostatniej naturalnej bariery terenowej w drodze na Moskwę. Z perspektywy Rosji jest to możliwość podejścia wojsk na raptem 200 km od Warszawy. Nie dziwi zatem zaangażowanie Kremla w proces utrzymania zachodniego sąsiada w swojej strefie wpływów. Potencjał obu państw jest nieporównywalny i mimo że Rosja jest relatywnie słaba ekonomicznie, subsydiowanie Białorusi nie stanowi dla Kremla problemu. PKB Białorusi w 2018 roku stanowiło jedynie 3,4% PKB Rosji. 75% zadłużenia zagranicznego Białorusi przypada na Rosję.
Rosjanie odpowiadają za 40% zagranicznych inwestycji na Białorusi, zaś wymiana handlowa w 50% dokonywana jest z rosyjskimi podmiotami. Te liczby świadczą o potężnym stopniu uzależnienia Mińska od Moskwy. Jednak z drugiej strony łączny roczny koszt pomocy ekonomicznej, która ponosi Rosja, szacuje się na około 10 miliardów dolarów. Nie jest to duża kwota na poziomie międzynarodowym. Mówiąc o Białorusi, nie można nie wspomnieć o Aleksandrze Łukaszence. Prezydent Białorusi wybrany został na urząd prezydenta w 1994 roku. Co ciekawe, wybrany w sposób demokratyczny. Według badaczy nie ma żadnych poszlak, aby stwierdzić, że wybory zostały sfałszowane. Jednak nie ma wątpliwości co do fałszowania każdej kolejnej tury wyborów. Łukaszenka w 1994 roku zagrał na sentymentach białoruskiego społeczeństwa, które tęskniło za lepszymi ekonomicznie latami 80. Co nie dziwi, obiecał ożywienie gospodarcze polegające na intensyfikacji współpracy z Rosją i uruchomienie zakładów, które działały w ZSRR. Prezydentem na Kremlu był wówczas Borys Jelcyn, którego epoka sprawowania władzy jest obecnie w sposób jednoznaczny negatywnie postrzegana przez Rosjan. Jedynie 14% z nich odnosi się do niego pozytywnie. Jelcyn, którego zamiłowanie do alkoholu nie było tematem tabu, miał sentyment do młodego prezydenta Białorusi. Łukaszenka często pojawiał się na rosyjskiej prowincji, samemu również zapraszając rosyjskich gubernatorów i dziennikarzy. Co więcej, wielu badaczy wskazuje, że osobiste ambicje Łukaszenki sięgały dalej aniżeli sama Białoruś. Swój cel widział w przejęciu schedy po Jelcynie jako prezydent wspólnego państwa. Stąd już w 1999 roku podjął temat integracji z Rosją, z czego narodziło się Stowarzyszenie Rosji i Białorusi, które w 1997 roku ewoluowało w ZBiR, czyli Związek Białorusi i Rosji. Finalnie w 1999 roku powstało Państwo Związkowe Rosji i Białorusi, czyli konfederacja mająca na celu stopniowe doprowadzanie obu państw do integracji gospodarczej i walutowej. Marzenie Aleksandra Łukaszenki brutalnie zweryfikowało dojście do władzy Władimira Putina, którego na następcę namaścił sam Jelcyn. Sentymenty prysły, a panowie nie poczuli do siebie mięty. Idea integracji pozostała na agendzie, ale z Łukaszenką w znacznie bardziej podrzędnej roli. Co, rzecz jasna, nie urządzało Aleksandra i oznaczało początek walki o pozostanie na prezydenckim stołku, a dla Białorusi walkę o niepodległość. Putina irytowała polityka Łukaszenki, który oceniał korzyści płynące z subsydiowania Białorusi jako niewspółmierne do kosztów, co rosyjska prasa nazywała wymianą gazu za pocałunki. W skrócie, poza pomocą dyplomatyczną, np. w Radzie ONZ, Białoruś nie oferowała Kremlowi nic więcej. W 2002 roku doprowadziło to do kryzysu dyplomatycznego, kiedy to Władimir Putin powiedział, że należy w końcu oddzielić muchy od kotleta. Nie pozostawiając złudzeń, kto w tej metaforze jest kotletem, a kto muchami. Do czego dodał, jeśli Łukaszence to się nie podoba, to niech Białoruś wejdzie w skład Federacji Rosyjskiej z 6 obwodami, które są na Białorusi.
Ogólnie Łukaszenka, jako człowiek radziecki, potrafi dobrze odczytywać nastroje na Kremlu i lawirować, wykorzystując problemy wewnętrzne w Rosji albo zaangażowanie Rosji na innym odcinku polityki zagranicznej, tak aby realizować własne cele. We wrześniu 2004 roku podczas zamachu na szkołę w Biesłanie w Osetii Północnej na południu Rosji zginęły 334 osoby. Miesiąc po tym wydarzeniu na Białorusi odbyły się wybory parlamentarne, które wygrali przedstawiciele Łukaszenki. Zaś dzień po wyborach przeprowadzone zostało referendum konstytucyjne dotyczące zniesienia limitu kadencji prezydenta Białorusi. Oba wybory zostały oczywiście sfałszowane, a Łukaszenka wykorzystał chaos w kraju protektora, umożliwiając sobie dożywotnie panowanie. Prezydent Białorusi podobnych manewrów próbuje również z Zachodem. W wypowiedziach Łukaszenki można dostrzec tworzenie retoryki walki o Białoruś pomiędzy Wschodem a Zachodem, pomiędzy Rosją a NATO czy Unią Europejską. Przed Rosją przedstawiał się jako ofiara zachodnich sankcji, zaś przed Unią skarżył się na ucisk ze strony Rosji. Przykładem była swoista licytacja o wpływy na Białorusi w 2010 roku. Wówczas do Mińska przyleciał minister spraw zagranicznych Polski Radosław Sikorski i minister spraw zagranicznych Niemiec Guido Westerwelle, którzy obiecali wsparcie finansowe w zamian za bardziej demokratyczny przebieg wyborów prezydenckich zaplanowanych na grudzień. Jednak niedługo potem doszło do podpisania porozumień w Moskwie o lepszych warunkach współpracy energetycznej, co jednocześnie było jednoznaczne z przelicytowaniem Zachodu. W tym samym czasie, w wyniku sfałszowanych wyborów, Łukaszenka po raz czwarty został prezydentem Białorusi. Skutkowało to masowymi demonstracjami w Mińsku, dzisiaj znanymi pod nazwą Płoszcza 2010, które zostały brutalnie stłamszone przez Łukaszenkę. Sytuacja skutkowała zamrożeniem relacji z Zachodem na 5 kolejnych lat, kiedy to wypuszczono więźniów politycznych, którzy odsiadywali swoje wyroki za Płoszczę. Przyjrzenie się białoruskiemu społeczeństwu w rzetelny sposób to trudny temat, jako że władze białoruskie zdusiły niezależne badania socjologiczne w kraju. Jednak dane pochodzące z niezależnego ośrodka NISEPI z 2016 roku, jak i szczątkowe dane dostępne teraz mówią o tym, że białoruskie społeczeństwo w dalszym ciągu jest mocno prorosyjskie. Białorusini oglądają głównie rosyjską telewizję, w której przedstawiany jest propagandowy obraz świata narzucony przez Kreml. Doprowadziło to do sytuacji, w której 60% społeczeństwa Białorusi uznało aneksję Krymu przez Rosję za akt historycznej sprawiedliwości. Nadzieję na dostęp do alternatywnych źródeł informacji daje telewizja Biełsat. Subsydiowana przez rząd polski stacja nadaje na Białorusi od ponad 12 lat. Zaś ich kanał na YouTubie Biełsat News jest pierwszym białoruskojęzycznym kanałem, który osiągnął zasięg 140 tysięcy subskrypcji. Wydawałoby się, że Białoruś jako najbliższy sojusznik Rosji powinna bezwarunkowo popierać Kreml w kluczowych dla niego kwestiach na forum międzynarodowym. Jednak gdy przyjrzymy się tematowi aneksji Krymu przez Rosję, to zobaczymy, że Białoruś nie tylko nie poparła Federacji Rosyjskiej w tym temacie, ale również do dzisiaj nie uznała aneksji Krymu. Łukaszenka nie nawiązał bliskich relacji z liderami wschodnich republik, Ługańskiej i Donieckiej, za to utrzymał dobre relacje z Kijowem.
Kreował się przy tym wszystkim na lidera państw regionu, które dąży do zaprowadzenia pokoju. Jest to paradoks tej sytuacji, jako że mowa tu o najbliższym oficjalnym sojuszniku państwa agresora. Tym niemniej Białoruś prezentuje się jako państwo dążące do neutralności. Tak jest zapisane w białoruskiej konstytucji. Prezentuje się jako pośrednik, zawsze gotowy do usług. Łukaszenka zbudował tę narrację m.in. na tym, że Mińsk faktycznie był gospodarzem rozmów Mińsk I, Mińsk II, na których starano się uregulować konflikt rosyjsko-ukraiński. Jednak są duże wątpliwości, czy faktycznie był mediatorem, czy jedynie gospodarzem, a cała otoczka, którą Łukaszenka buduje, to PR medialny. Trzeba jednak oddać, że Białoruś stara się prowadzić własną grę w regionie na tyle, na ile jest to możliwe. Zachowanie Białorusi względem konfliktu krymskiego było dla Rosji policzkiem. W 2018 roku Rosja zdecydowała się przywołać na agendę temat integracji obu państw. Kreml rozpoczął implementację nowej taktyki względem Białorusi, której celem jest odświeżenie statusu państwa związkowego Białorusi i Rosji, które do tej pory było tworem dość wirtualnym. Były narady, spotkania i jakiś budżet, jednak cały program miał charakter bardziej rytualny. Nie zostały bowiem przygotowane podstawowe rzeczy, takie jak akt konstytucyjny państwa związkowego, wspólny system prawny, wspólne centrum emisyjne czy wspólna waluta. Premier Miedwiediew 13 grudnia 2018 roku w Brześciu wprost wrócił do idei integracji, mówiąc, że Białoruś zacznie się bardziej integrować i poziom wsparcia utrzyma się lub zwiększy, albo poziom subsydiów zostanie zracjonalizowany, czyli tłumacząc na polski, ucięty. Dlatego od ponad roku obserwujemy grę, w której Łukaszenka nie może stanowczo podważyć koncepcji integracji. Po pierwsze dlatego, że jego podpis widnieje na porozumieniu z 1999 roku. Po drugie, nigdy publicznie nie zanegował idei integracji z Rosją. Obecnie naciski Rosji zdają się iść w kierunku, aby stopniowo wprowadzać wszystkie wymienione wcześniej elementy wspólnego państwa. Jeśli Białoruś nie będzie chciała się podporządkować, Rosja na stałe podniesie ceny surowców energetycznych dla Białorusi, co dla gospodarki tego kraju byłoby zabójcze. W grudniu 2019 roku, 20 lat po powołaniu państwa związkowego Białorusi i Rosji, odbyły się rozmowy, których celem było określenie pierwszych kroków do zacieśnienia integracji. Dmitrij Miedwiediew w tym czasie ogłosił, że Rosja zawiesi przywileje gospodarcze Białorusi do czasu pełnego wdrożenia 30 tzw. map drogowych integracji, które, jak twierdził, były już dogadane. Premier Federacji Rosyjskiej zasugerował również, że dyskusja na temat 31. mapy drogowej obejmować będzie utworzenie wspólnej waluty i instytucji ponadnarodowych. Takie postulaty stanowią bezpośrednie zagrożenie dla niepodległości Białorusi.
Jednak Łukaszenka w negocjacjach z Kremlem jest doświadczonym graczem. Zdaje sobie sprawę, że Rosja musi zaakceptować wolontaryjne przystąpienie Białorusi do integracji. Destabilizacja Białorusi nie jest nikomu na rękę. Ostra interwencja na Białorusi czy wręcz aneksja byłaby bardzo trudna do wytłumaczenia. Nie tylko na forum międzynarodowym, ale nawet własnemu społeczeństwu, które postrzega Białorusinów jako braci. Rosja połknęłaby jednego z niewielu sojuszników, których ma. Łukaszenka wie, że działania, które podejmuje, takie jak brak aspiracji dołączenia do Unii Europejskiej, krytyczne podejście do aktywności USA czy NATO, lojalność na forum ONZ, mają dla Rosji wartość i wykorzystuje to. To może tłumaczyć, czemu Rosja jest relatywnie zachowawcza w egzekwowaniu swoich oczekiwań względem Mińska. Na początku stycznia Rosja wstrzymała na 2 dni dostawy ropy na Białoruś. Wskazywałoby to na fiasko ostatniej tury rozmów integracyjnych i wysłanie sygnału ostrzegawczego przez Moskwę, która liczy na większe ustępstwa ze strony Mińska. Dla Łukaszenki jednak zdaje się była to motywacja do zwiększenia poszukiwań alternatywnych źródeł energii. Rozesłaliśmy odpowiednie propozycje handlowe. Wszyscy menadżerowie naszych zakładów białoruskiej kompanii naftowej odbywają rozmowy. Myślę, że szybko otrzymamy alternatywne warianty dostaw konkretnych partii ropy naftowej. Wiele krajów branych jest pod uwagę. Ukraina, Polska, kraje bałtyckie, Kazachstan, Azerbejdżan. Powiedział w rozmowie z agencją Biełta wicepremier Białorusi Dmitrij Kruty. Ponadto Białoruś znalazła innego sojusznika po drugiej stronie globu. Pożyczka dla Białorusi akurat w czasie negocjacji zjednoczeniowych nie jest przypadkowa. Oznacza to, że Pekinowi również zależy na niepodległości Białorusi, jako że Chiny mocno inwestują nad Niemnem. Jest to jeden z głównych krajów transmisyjnych nowego jedwabnego szlaku. Co więcej, niedługo, bo na początku lutego swoją wizytę w Mińsku zapowiedział sekretarz stanu USA Mike Pompeo. Wizyta może skutkować odnowieniem relacji dyplomatycznych na szczeblu ambasadorów. Łukaszenka stara się kupić czas, szuka alternatyw i liczy na zaangażowanie Kremla w inne sprawy międzynarodowe lub wewnątrzpaństwowe. Jednak bez reform przekierowujących gospodarkę Białorusi w inne kierunki, Mińsk pozostanie uzależniony od Rosji. Równocześnie Zachód, głównie Polska, USA i Niemcy musi wykorzystywać okienka, w których Łukaszenka szuka pomocy przed ofensywą Rosji, aby gospodarczo rozszerzać tam swoje wpływy. Musi on jednak przestać używać Zachodu jako karty negocjacyjnej na Kremlu i realnie nawiązać współpracę z kimś innym niż Rosja. Wydaje się, że sytuacja nigdy nie była bardziej odpowiednia. A jaka jest Twoja opinia o Białorusi? Czy Białoruś faktycznie ma szansę wyrwać się z rosyjskich wpływów i prowadzić bardziej niezależną politykę? Daj znać w komentarzach poniżej. Jeśli chciałbyś usłyszeć więcej o wydarzeniach, które kształtują obecną dekadę, zapraszam Cię do zasubskrybowania naszego kanału i pozostawienia kciuka w górę. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.